W Szkole Podstawowej numer trzydzieści sześć w Gliwicach odbyły się uroczyste obchody Dnia Patrona Szkoły.
jedenastego grudnia obchodzimy dzień naszego patrona Johna Baildona. dwieście czterdzieści siedem lat temu John Baildon urodził się w malutkiej miejscowości w Szkocji Lam-, Lambert i a całe swoje życie zawodowe spędził w Gliwicach i mieszkał nieopodal naszej szkoły, pracował, był człowiekiem niezwykle przedsiębiorczym, inteligentnym, a zarazem skromnym. I przyjęliśmy jego, jego imię, jest naszym patronem.
Wśród zaproszonych gości na uroczystość przybyli również pełniący obowiązki prezydenta miasta Janusz Moszyński oraz przewodniczący Rady Miasta Gliwice Marek Pszonak. W części artystycznej uczniowie zaprezentowali wyjątkowy koncert muzyczny oraz spektakl teatralny. Z kolei osobę patrona szkoły przybliżył podczas wykładu doktor Arkadiusz Kuzio-Podrucki z Centrum Kultury Śląskiej.
Nasza przygoda z Johnem Baildonem zaczęła się kilkanaście lat temu od adoptowania części cmentarza hutniczego, od prac badawczych, od współpracy z gliwickimi metamorfozami i od zainteresowania się bliżej tematem hutnictwa na Górnym Śląsku, ponieważ w niedalekim sąsiedztwie naszej szkoły znajduje się Gliwicki Zakład Urządzeń Technicznych, który kiedyś był królewską odlewnią żeliwa, a John Baildon aktywnie uczestniczył w zaprojektowaniu i budowie tego obiektu, także podjęliśmy decyzję o tym, że stanie się patronem naszej szkoły.
Cała szkoła, grono pedagogiczne, uczniowie, wszyscy jesteśmy zaangażowani w przygotowanie tych obchodów. Nieopodal szkoły jest malutki cmentarz hutniczy, gdzie spoczywa John Baildon. Nasi uczniowie sprawują opiekę nad jego grobem.
Johna Baildona znamy głównie z tego, że konstruktor pierwszego pieca na kontynencie europejskim opalanego koksem. Ale to jest jedna strona jego działalności, ponieważ bardzo ważną inną stroną jest jego działalność inwestycyjna. W każdych kolejnych latach, kiedy odbywają się te dni patrona, staramy się tak dzieciom i młodzieży zaprezentować postać, żeby ciągle pozyskiwano nowe wiadomości na temat patrona.